Siemanko, z tej strony Falkan i dzisiaj będziemy robić taką plastelinę jakby, no nie taką zwykłą. I w ogóle ze mną jest Zuzia, chodź siłą moją.
Hejka!
<laughs> No i właśnie dzisiaj będziemy robić tą plastelinę, czy co to tam jest. Przygotujemy składniki i lecimy.
No.
No i już mamy ogólnie wszystkie produkty przygotowane. Mąka, płyn do naczyń, czy tam do czegoś i miseczki i łyżeczki do mieszania.
Tak, łyżeczka. Najpierw jedna łyżka mąki, taka czubata.
Czubata, czubaka. Dwie ja muszę, nie?
No, jeśli nie chcecie czubatych, to takie dwie małe. I rozdrabniacie tak.
Czekaj jeszcze troszkę, no bo ty masz... Mamy tyle samo?
No. Tak rozdrabniamy. Tak mieszamy ogólnie.
No.
Okej. Teraz przelewamy z kieliszka taki mały ten. Taki malutki, tyle tylko, tak mało. To jest przezroczyste, więc nie widzicie za bardzo.
No.
Już. Okej. Teraz wlewacie to. Nie wkładacie, tylko wlewacie.
Naprawdę? Przesuniemy, żeby nas było widać.
Tak, nie wkładacie, tylko tak wlewacie jakby. Okej, i jak wam już myślicie, że już się nie da dalej lać, to po prostu mieszacie.
Chyba więcej tego będzie potrzeba.
Nie, najpierw musisz to wymieszać całe.
No wiem właśnie. Zuzia wie, jak to doskonale robić. Ja kompletnie nie mam pojęcia, nie?
Okej. Teraz otrzepujecie, żeby wam się ten glutek nie zebrał, ale i tak już mi się zebrał na tym.
Mi też się zabrał.
No to robicie tak. No. Ostrzegam was, to nie jest dla ludzi, którzy nie chcą się pobrudzić. To jest po prostu... Tu się nie da nie ubrudzić po prostu. Oczywiście to się da zmyć. Nie mam...
Ona chyba nie wie, czy się da spać.
<laughs> Da się, da się. Okej, teraz już taką większą łyżkę. Znaczy tyle samo, tylko że troszkę więcej. Dawaj, dawaj, lej, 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 już! Okej. Odkładam to moim.
No i znowu.
Okej, i teraz znowu wlewamy.
Tylko nie w jedno miejsce, tylko tak to rozlewamy po całej miseczce.
Czy tam talerzu, co wy tam macie?
No właśnie. Dobrze, więc teraz mieszamy.
Znowu.
Znowu mieszamy. To jest ogólnie taka nudna mieszanina. Więc wrócimy do Was, jak już nam się wymiesza to i jak już będziemy mieli jakby taką sforę, tak masę, ale jeszcze będziemy musieli dodać trochę mąki w ogóle.
Wymiesza coś. Masę. No to cześć. <laughs>
Cześć. No właśnie, <laughs> jak widzicie, nasze palce ucierpiały bardzo.
Tak, ale już jest masa po kilku dodaniach.
Tak, tu już mam odstawiony taki kawałeczek już ten.
Dopiero takich ja już mam taki wyrobiony prawie.
<laughs>
Ja mam już taki wyrobiony prawie. I nie możecie dodawać płynu
Praniu.
do prania ani do mycia garów. Taki specjalny jest jakiś. Właśnie. O, właśnie Zuzia ma takie.
Mhm. On jest eko. On nie brudzi środowiska, znaczy nie zagraża środowisku.
No.
Więc ten glutek i tak nie będzie zagrażał środowisku. XD.
Nawet jak się go zje. Może trochę tak.
Ale to i tak eko. Polecam. Magda Gessler. Dobrze, teraz... O, ja już mam. Jeśli to jest takie twarde, to sobie dolej więcej ten płynu, ale tak troszkę. Jeśli macie takie twarde, to dolejcie sobie minimalnie płynu. Tak naprawdę kropelkę.
Ja mam to strasznie twarde.
Ja też właśnie. Jezu, mi się nie straszy mnie. Tam za nami jest chomik, jakby co. Za mną znaczy się.
I nazywa się Misia.
Tak. W innych odcinkach u Bibi Falki będziemy pokazywać misie i jak sobie się żywi i czym i w ogóle.
Tak.
O, tu jest jeszcze dużo mąki.
A jaka to jest rasa chomika?
Chomik dżungalski. Chomik dżungalski.
Może ja pokażę tutaj bliżej, ale twarde.
Okej, teraz tutaj cała mąka. Jak To naprawdę trzeba dużo mąki, żeby wyszedł taki bardzo, bardzo duży glut. Bo my dałyśmy całą taką miseczkę i tak wyszedł nam taka mąka.
W sensie nie glut.
Znaczy nie mąka nam wyszła, <laughs> tylko mały glutek nam wyszedł, więc naprawdę to musi być duża miska albo talerz.
Mały.
Znaczy na talerzu się trudniej, znaczy łatwiej, nie wiem w sumie. Nigdy nie próbowałam na talerzu, więc nie wiem.
Ale twarde cholernie.
No dobra, więc tutaj
I właśnie, możecie też wejść na mojego, no na gluta mi daj. Dobra. I możecie też wejść na mojego...
Ale ty zbierz jeszcze stąd.
I możecie wejść na mojego TikToka. Ola Rice. Nazywam się. Nie wiem, czemu się tak nazywam. Nie mam pojęcia. No ale jest nazwa. Ważne, żeby była. Zuzia też ma TikToka. Jak coś? Felicity... No i zapomniałam.
153. Felicity 153. Zdjęcie takiego chomiczka. Po prostu. Bo jest... no.
Jak ktoś wie, jaki to jest chomik dżungarski, <laughs> no to taki właśnie. Możecie też napisać w komentarzach, co jedzą chomiki.
Tak. I jeszcze możecie napisać w komentarzach, jakie byście chcieli odcinki nowe. Z czego, z jakichś, nie wiem, wyzwań też możemy zrobić, nie?
No, możemy.
No właśnie.
Może być zła trochę jakość, ale nagrywamy to z telefonu. Nie mamy jeszcze żadnej specjalnej jakiejś kamery.
Tak. Tak w ogóle na spontanie robimy te odcinki.
Na, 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 na.
Jak mamy jakąś okazję fajną, tak miałyśmy plan robić te glutki, no to tak wpadłyśmy na pomysł, żeby nagrać odcinek dla was. Ale ten odcinek będzie długi. Dobrze.
Inni robią po 21. My dopiero 8 minut mamy ten, już 9.
Aha, <laughs> no to jednak nie długi. Więc już tu prawie my se gadamy, a i Carmen, ty tu jeszcze masz dużo tego.
No mąki mam, nie? To jest za dużo chyba.
No to zbierz se. Ja ci tu pomogę.
Nie ma.
Tu wolno leci.
100 lat później.
Leci. Dudek. W ogóle na naszej lekcji my się śmiałyśmy, powiem, bo po prostu się śmiałyśmy Dudek taki. Tak, bo dostałyśmy głupawki, bo ciągle mówiłyśmy Dudek, Dudek
I Dudek.
i nas pan rozsadził. Ale to nic. Jutro zapomni.
O, on już.
Jutro piątek,
Piątek, piąteczek, piątunio.
pewnie jak Bibi Falka to publikuje, to będzie sobota albo <laughs> piątek. <laughs> Więc... Albo rok.
Boże święta.
No więc my tu się zatrzymujemy, jak już będzie go.
Jakby co, to nagrywamy w czwartek. Teraz jest czwartek.
Tak. Dobrze, więc jak już skończymy cały
No.
ten glut, to wrócimy.
To nie jest w sumie
Znaczy tą plastelinę i ten, to pokażemy Wam efekt końcowy.
masa. O Boże. <laughs> No wyłącz, wyłącz.